Siemaneczko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku ze SnowRunnera. Lecimy dalej z naszą robotą. A dzisiaj sobie będziemy ogarniać te mokre żniwa na farmie. Kolejną misję. I sobie już od razu załaduję, co ja potrzebuję. Belki przede wszystkim. <clears throat> Więc je załadujemy. Czy ja tu mam gdzieś przyczepę może? Ta przyczepa mnie in-, interesowała, ale chyba nie mam i to jest ten... Tu mam. Tylko to mi i tak średnio cokolwiek da, no bo z magazynu mam znowu tu, tu mam tu i e, no nie za bardzo mi to pasuje. <clears throat> Ale dobra, to zrobimy na razie transport po prostu po jednym tym. No bo innej opcji nie mam, nie? Bo deski to wiadomo, ogarnę sobie też Tatrą bez problemu i cegły w sumie też, tylko no... Jedyny problem jest taki, że trzeba jeździć, e, od punktu do punktu, nie? Ale te punkty są dość blisko siebie, także nie jest źle. Bo będę musiał doholować chyba Marshalla, chociaż on chyba dojedzie, ale <clears throat> wolałbym go mieć, wiecie, w garażu, nie? Wtedy się bym czuł bezpieczniej. Hmm. Myślę, że, te, że ta misja nam zajmie prawie cały odcinek, ale no zobaczymy. Piękny poranek, szósta rano, prawie już może siódma. My sobie jedziemy ładnie z beleczkami i zobaczymy, jak to pójdzie. Ale Tatra ma chyba pompowane opony automatycznie, w sensie regulację ciśnienia, bo ma takie coś na kołach, jakby to od pompowania chyba było. Ale nie wiem, bo się nie znam. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, wiedźmy sobie Taterką i zobaczymy, jak to pójdzie. Oj. I bym urwał. I by dopiero było. Dobra. Ciekawe, czy nam się dzisiaj znowu jakaś akcja odwali, czy tym razem będzie spokojny taki odcineczek, gdzie nie będzie, kurde, się nic psuło. Byłoby ciekawie. Jedynym Tatry, Tatry minusem jest to, że ona chyba nie ma H D S a. Gdyby ona jeszcze H D S a miała, to to byłby pojazd niezawodny. Dosłownie. Ale no niestety wszystkiego, jak widzicie, mieć nie można. Niestety. Ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. I tak Tatra jest jako tako dobry pojazd, bo możemy ją wszystko przetransportować. Bo z X, z X, z X-em jest spoko, ale z X jest bardziej... Nie bardziej. Mniej sterowny. Albo bardziej cięższy do manewrowania. A Tatra jest takim bardziej kompaktowym pojazdem, powiedzmy. <clears throat> Który też ma dość dużą siłę.
Bo nie wiem, czy tę przyczepę tam ściągać, no na razie nie mam potrzeby niby tej przyczepy brać, bo cegły są w innym miejscu, to też. Tak wiecie, no nie po drodze mi z tym, nie? I myślę, co tu wykombinować. Przydałoby mi się na pewno przyczepę ogarnąć, bo jakbym miał przyczepę, to wiecie, to byśmy na przyczepę sobie doczepili do drewna i byśmy mogli te średnie logi wozić przykładowo, nie? Ale no to też jest koszt znowu i kurde, no cokolwiek wymyślisz, to i tak jest nie tak, jak ma być. A na longi też musimy mieć osobną przyczepę i to wszędzie, kurczę, widzicie koszty. Już nie mówiąc o ulepszeniach tirów, ale no kurde, no naprawdę ciężko będzie. Bo tu dużo kosztów nas czeka. Tragicznie wręcz dużo. Hm. Oj! Było blisko. Za blisko. Ale nie jest źle. Zawsze mogło być gorzej, mogliśmy coś uszkodzić. Henkiem jak trzęsie. <laughs> To lepiej nim jak... Widać, amortyzacja w tych pojazdach nie za dobra. <clears throat> Chociaż nie wiem. Powinna być dobra. Ale kto to wie. Ojejku. Chyba mnie czkawka złapała. Nie za dobrze. No, czkawka. <laughs> Niedobrze. Chyba będę musiał zrobić przerwę w nagrywaniu. Albo jakieś cięcia. Nie wiem. Zobaczymy. Ja tu jeszcze średnie kłody, kłody potrzebuję. Ojejku. Ale no dobra. Na razie metalowe belki. I teraz gdzie to mam jechać? Albo jak? No nie, wiecie co, czekajcie. Ja, ja to sobie wrócę, zrobię cięcie. Dojadę sobie tutaj na tartak. I wrócę do was po cięciu, wiecie? Tak będzie najprościej, bo mnie czkawka zaraz dobije. Dobra, wracam po cięciu. Mam nadzieję, że jest lepiej. Ogólnie odkryłem chyba pierwszy raz w tej grze, że Heniek śledzi nasz ruch kamerą, nie? Tam gdzie się obrócimy, tam typek nas spogląda. Nieźle. Ja nie wiedziałem, nie? Ja myślałem, że to kurczę... Yy, wiecie, że to nie śledzi kamery, tylko on sam tak animuje się, a to kurczę nawet z kamerą działa. Człowiek cały czas coś nowego, widzicie, potrafi odkryć w grze. To już w sumie było pewnie dawien dawna, nie? Ale fajnie jest od, od, odkrywać grę na nowo.
Czy grę, czy film, cokolwiek, bo kurczę, potem jak już się tego, yy, jak to powiedzieć, jak już się coś raz zagra albo obejrzy, to już kurczę, no drugi raz nie jest tak fajnie, nie? Nawet jak zrobicie długą przerwę, to coś tam jednak w tej głowie zostaje i pamiętamy. Może nie aż tyle, ale no nigdy nie, nie jest to samo jak pierwszy raz. Pierwszy raz zawsze jest najfajniejszy ze wszystkim. Bo poznajemy coś nowego, coś co jest innego, a później kolejne razy już nie są tak. Co mi się dzieje z tą grą? Czekajcie. Jakieś dziwne rzeczy. Grafika. Czemu mi kurde jakoś tak... Yy... M S A bardziej wyrazisty wymaga większej wydajności. No nie wiem, no to raczej... Nie wiem, co tutaj zmienić, że mi to tak kurczę jakoś fiksuje. Co to może być odpowiedzialne za to? Bo kurde, no nie mam pojęcia, nie? Ogólnie no... Nie wiem, czy ta an, a, a, azo, kurde, jak to się nazywa? Anizotropia? Nie wiem. O co chodzi, że mi takie dziwne, wiecie, się przebłyski robią, nie? Promienie świetlne. No nie wiem, co na to wpływa, tak szczerze. <clears throat> W sumie nie powinno nic, ale kurde, no coś jednak wpływa, nie? Tylko no mówię, nie wiem, co to się dzieje, że to tak się robi. Nie mam pojęcia. O, nadal. No i kurde, o co to chodzi? Może to od słońca coś? Czekajcie. Ja, ja nie wiem. Już próbuję z tym walczyć od jakiegoś czasu i nie wiem, które to za to odpowiada. Spróbujmy na przykład te yy, promienie świetlne wyłączyć. Może to to? Nie wiem. Może w końcu... Nie, to nie to. To zdecydowanie nie jest to. W takim razie, które ustawienie mi to robi? Czekajcie, jeszcze raz, kolejny. Eee, co to może być? Skoro to nie jest to, skoro to nie jest to i nie jest to też to, to zostaje nam nie wiem co. Na przykład odbicia w lustrach, no to jest akurat mało ważne. Promienie świetlne testowaliśmy, mgłę wolumetryczną mogę wyłączyć, zobaczyć. Ambient occlusion, może to jest to.
Chociaż no nie wiem. Jakość cieni, efektów, obiektów, trawy. No nie wiem, co to by mogło być. No dobra, zobaczmy teraz. Po kolei będziemy testować, może w końcu trafimy. <clears throat> Bo tam w oddali to... No nie, no, no nadal mryga jak jakieś powalone. No i czym to jest, kurde, spowodowane? Bo ja już nie rozumiem, nie? Że to, kurde, w pewnych momentach się tak dzieje. Już nie wiem, co tu na to zrobić. Musiał chyba testować każde ustawienie po kolei, no bo no, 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 no nie wiem, po prostu nie wiem. Czemu mi się tak dzieje, w ogóle nie mam zielonego pojęcia. A nie powinno niby. Nie wiem, co to może być winne. Bo na przykład jak jedziemy po drodze, tu to mi się chyba tak to nie pojawia, nie? A tam jakoś w tych lasach mu się nie podoba. Może to jakieś cienie albo coś. Bo już nie wiem. Naprawdę nie wiem. No na razie jedziemy ładnie, nie ma co. Efekt ziarna? No nie, bo ziarno to tylko robi takie migotanie chyba jakby. Nawet nie migotanie, on, on ziarno robi takie, e, jak to nazwać? No dosłownie ziarno, nie? O takie coś jak tu. Nie wiem, czy to widać na O B S-ie, chyba trochę widać. Ale no. Ale co na tej trawie się odwala, to ja nie wiem. Jedziemy tu w trawę i znowu będziemy mrygać. Oj, widzicie? I mryga paskudztwo. I czego to może być wina? Jak wiecie, to możecie mi napisać w komentarzu, bo szczerze nie wiem. Że mi tak błyska jakoś. <clears throat> Bo już nie wiem, co ja mam tu przetestować, żeby to kurde mogło zadziałać. Chociaż w sumie czekajcie, jeszcze jest jedna opcja. Eee, może to to? Ale no chyba też nie. No nie wiem, no tak patrzę, jadę, ale... Ej, nie wiem. Będę jeszcze obserwował i muszę to trochę poza odcinkiem potestować też, ale nie, no, no nie wiem, nie wiem.
W ogóle dziwnie się ładują te drzewa trochę, nie? Tak z daleka. Ale no nie wiem, nieważne. Musimy tak czy siak na farmę dojechać na razie. To już w sumie jesteśmy prawie na miejscu, no ale... I zostanie nam trzeci transport, który w sumie jest... Nie, też nie jest zły, bo to tylko jedziemy kawałek. A paliwa jako tako mamy dość dużo. Dobra, zarządzanie ładunkiem. No i pięknie. I zostały nam cegły i belki. A z tymi belkami będziemy mieli problem, jak wiecie. Bo musimy mieć przyczepę. W sensie, no nie musimy, ale... Wiecie, łatwiej by było wziąć na przyczepę, nie? I ciągnąć to po prostu dwie naraz, niż kurde jedną jechać, bo to takie syzyfowa praca, nie? Lepiej by było jednakowoż, nawet trzy by było najlepiej naraz, no ale tyle przyczep to ja nie nabędę znikąd, bo to kurde kosztuje. I to strasznie dużo. Nie wiem jak te nowe przyczepy, bo je sobie oglądałem poza odcinkiem, czy nawet na odcinku, jak one kurde dzia- działają i to jest zupełnie inna technologia. Tam to jest kurde jakieś łamane przyczepy, coś, ja nie wiem. I one mnie bardzo ciekawią. <clears throat> Tylko no nie wiem, która jak działa i to bym musiał potestować. Najlepiej na jakimś trybie testowym albo czymś tego typu, żeby wiedzieć, bo tak to szczerze no nie mam pojęcia. Dobra, tu sobie ładnie wjedziemy. I musimy, nie wiem, czy przejechać przez garaż chyba najlepiej, chyba przez garaż, nie? I tam podjedziemy za garażem, na skróty. No bo tak to mi się nie wydaje, że bezsensowne było jechać naokoło i paliwo tracić i tak dalej. Aczkolwiek Tatra, muszę przyznać, nie pali aż tak dużo, bo sto litrów dopiero spaliła. Więc ekonomiczny pojazd, nie ma co. Ale to jest bydle, ja pierdzielę, te medium logi to są takie wielkie. W sensie ten, ten holder, jak to się nazywa. Ta kasta od nich, o. Jaka ona jest wielka, nie? To tak ciekawie wygląda. No ale dobra, miejmy nadzieję, że sobie poradzi. Oby, oby. Dobra, teraz musimy jakoś tam się wdrapać pod tę górkę. Raczej nie będzie to wielki problem. Kamera mi się zacięła znowu na tym miejscu. Tu jest przy tym budynku jakaś kamera zbugowana. I Box Collider, kurde, Box Collider. Wszedł mi tryb e, tego dewa, dewa gier. No w sensie kolizja, nie? Kamery z budynkiem. Ale no. Jesteśmy już na górze, trasa fajnie skrócona i teraz tylko tam dojechać przez to błoto. A magazyn jest w sumie dość niedaleko, bo tu są fajne skróty, także też nie jest zła trasa. I misja też całkiem przyjemna, mi się wydaje. <clears throat> Ale no okaże się.
Dobra. Tu jeszcze musimy chyba pod górkę, bo nie wiem, gdzie ta droga była. Czy ja już ją minąłem? Nie, chyba nie. A może? Ej, kurde, chyba nie wiem. Chyba minąłem ją. Ona chyba była w lewo. Ale to już trudno. Teraz już pojadę tą. Nie będziemy się przecież cofać. Okej. No ona chyba tam była, ale to nic. Też jest dobra droga. Nie mogę na nią narzekać. Ciekawe, jak pójdzie nam z tymi logami, bo tam to się kurde obawiam trochę. Gdzie ja w ogóle jestem? Nie no, ja chyba dobrze jadę, ale... Tutaj to nie kojarzę tej trasy. W sensie ja nią pewnie jechałem, ale już nie pamiętam. Nie wiem, czy ja tu jechałem w ogóle? Przez to błoto nie przypominam sobie. Nie mogę szczerze skojarzyć. Ale może jechaliśmy, no nie wiem. Wszystko możliwe, nie? Wszystko jest możliwe. Nie, nadal się buguje to pieprzone coś. Ej, no, no ja nie wiem, co to, jakieś odbicia są, kurde, cienie. Czekajcie, spróbujemy jeszcze raz to przestawić coś, tylko wyjadę z tej wody. Bo ja już szczerze nie wiem, no kurde, połowę ustawień spróbowałem i nie wiem, co to powoduje. Naprawdę nie wiem. W ogóle co tu się z tym błotem? Te dziwne rzeczy zadziały. Eee, tu. Jeszcze może to odpowiadać jakieś cienie, ziarno filmowe, to mi wyłącz, bo to jest mi niepotrzebne. Ale no mnie obchodzi... Yy... Bo nie wiem, jakiś F X A A jest wyłączony niby. Niech se będzie włączony, ale no... Co, to by mogło też powodować? Wyostrzenie? Noż kurde, ej, nie wiem. Testuję już chyba wszystko, nie? To, co, co się da. Ej, teraz chyba naprawdę takie rozmazany jest, nie? Jak ekran. Aha, trochę rozmazany. Nie wiem, czy to lepiej, czy to gorzej. Inaczej trochę wygląda gra, nie? Trochę inaczej, no. Łoś ty, bo pociągłem linkę. Nie, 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 nie. Wyostrzenie jednak zostawimy, bo ono lepiej wygląda. Wyostrzenie jednak niech zostanie. Ono się jednak przydaje. Dobra. E, a tutaj... Krawędzi. No to, to jest to samo co tamto, no ale dobra, no. Tu by coś mogło odpowiadać za to, nie wiem. Jakoś woda, woda to raczej nie, no. Skoro mgła wolumetryczna też nie, no to nie wiem co. Promienie świetlne, lustra. Ale one w pierwszej osobie, promienie świetlne. Noż kurde, nie wiem, jakość cieni może?
Nie wiem, no spróbuję te trzy rzeczy. Może coś zadziała, może nie, nie wiem. Bo już nie wiem, co ja mam tu testować, naprawdę, nie? Coś mi się zmieniło. Bo mi się nie przestawiło z powrotem te. Yy, chyba wyostrzenie. Ej, nie wiem, teraz nie widzę. Ciężko mi powiedzieć, czy tam się to wyostrzenie zrobiło, czy nie. Ej, nie wiem, no nie mogę teraz tak zobaczyć. Bo coś żeśmy przestawili i... Nie, coś jest nie tak, bo nie wyostrza mi tego. Tutaj. Coś jest nie tak. Sorki, że tak wam dzisiaj przedstawiam tę grafikę, ale coś mi się tu nie podoba. Już kurde nie wiem. Co tu jeszcze może być odpowiedzialne za to? Promienie świetlne, no by musiały zostać. Te lustra, no nie wiem. Nie wiem, czy teraz jest lepiej? No niby te kamienie mają, ale no nie wiem. Nie wiem sam. I nie wiem, o co tu chodzi. Próbowałem i nadal nie wiem, o co, o co jest nie tak. Nie mam zielonego pojęcia, tak szczerze powiedziawszy. Zobaczymy w sumie. Jak coś będziemy najwyżej próbować i tyle. Tak czy siak teraz musimy dokończyć misję, bo już dosyć dzisiaj ustawiania tej kamery, ustawień i wszystkiego z nim związanych. I cyk, na ręcznym. Dobra, bierzemy sobie cegły razy dwa. Nakręcamy i wracamy. Dobra, i wsteczny. Nie no, Taterka fajny pojazd. A ile ona jest oso- osobowa? Cztero? Chyba cztero. No, nawet jak się uprzesz, to więcej. Pięć, sześć. Chyba sześć osób. O, ogólnie Tatra dość pojemny pojazd był, trzeba przyznać. Tatry są pojemne, o dziwo. Nie jest źle, nie jest źle. Bo chyba w Zixa cztery wchodzą, a w Tatrę sześć. Czesi mieli pomysły, nie ma co. Dobra, jedźmy przed siebie.
To gdzie to ja mam jechać teraz? Yy... Chyba tu pojedziemy skrótem. Tak będzie najłatwiej, mi się wydaje. Dobra. Cegły ładnie. Ciekawy mają sposób układania cegieł. Takie V. A nie tak na przykład na stojąco czy na leżąco. Nie wiem, jak się w sumie cegły układa. Chyba na leżąco, nie? Czy na stojąco? Ej, nie wiem szczerze, nie widziałem. Bo w sumie chyba na, na stojąco zawsze przyjeżdżały? Czy na leżąco? Ej, nie wiem, jak to na budowie jest. Jak ktoś wie, jak się cegły układa, niech powie, bo ja szczerze nie wiem. Na palecie, czy one jak przyjeżdżają są na stojąco, na leżąco? Bo te to są w ogóle w kształcie fałki ułożone. Co jest jeszcze ciekawsze. Tak to jeszcze nie widziałem. A nie wiem, jak jest prawidłowo, czy tam spec-, dana szkoła jak to robi, nie wiem. Czy jest kilka wersji? Może jest kilka. No i widzicie, a myśmy wyjechali w prawo, nie? A to w lewo trzeba było. Dobra, teraz tam jakoś zjechać bezpiecznie. E, tu nie będzie raczej problemu. Taka przyjemna misja mi się wydaje. No. Zaraz sobie dojedziemy elegancko. Ale no tu mówię, muszę przyczepę mieć, bo bez przyczepy to tak średnio mi się tam opłaca jechać, nie? Trzy razy. Jednak się wolę, wiecie, przemęczyć raz, przejechać z tym drzewem i mieć spokój, niż potem dwa razy, trzy razy, no ale... Nie wiem jeszcze, zobaczymy. Jak nas nie będzie stać na przyczepę, no to trzeba będzie jechać, a jak nie, no to wtedy z przyczepą. Chociaż najlepiej, tak jak mówię, byłoby z dwiema, nie? Albo z tą specjalną jeszcze. Po odcinku sobie zobaczę, przetestuję, jak działa ta, ta dziwna, co dodali nową, bo jej wcześniej nie było. Może jest lepsza, no kto wie. Okaże się. Jeżeli by mieściła więcej, albo na przykład dwa typy logów, to spoko wtedy. Ale no mówię, trzeba będzie przetestować i zobaczyć, bo mnie to strasznie ciekawi. Dobra, tylko czy ja tam... O, dojadę bez problemu. Myślałem, że to mi jeszcze kolejną misję będę musiał zrobić, ale chyba nam zaliczy tę misję jako mokre żniwa, a tamte logi są na osobnej. Także nie powinno się gryźć. <clears throat> Zresztą zobaczymy. Ale raczej tak. Jakaś kaska musi wpłynąć, nie ma innej opcji. Za darmo im tego nie będę robił. A co? Niech nie myślą. Chociaż i tak ten rolnik jako tako dobrze płaci na tej mapie. W porównaniu z innymi.
Eee, cegły. Dla nich to wielk-, nie, to dla nich wielka pomoc. Gdyby nie tu, gdyby nie ty, to rolnicy mieliby prawdziwe problemy. Na pewno wkrótce znów zgłoszą się do ciebie po pomoc. No patrzcie, no trzy osiemset, no tak jak mówię. Świetnie płacą. O, eksploatacyjne. A, bo ro-, oni faktycznie na farmie mają, no. Dobra, no i co tu mamy teraz, mi powiedzcie. Odblokowały się kluczowe sprawy na zaporze. A co jeżeli mnie chwilowo zapora nie interente? To co, ja nie mam więcej misji tu? A nie, do miejsca odwiertu. No ale tego chyba nie mogę na razie. Czy mogę? Aha, ja to muszę zrobić nawet. Aha. Takie buty. Tylko pytanie, czy ja Tatrą zdążę w sześć minut? Oj, nie wiem. Tu jest kawałek, widzicie, trzeba przejechać tu, zjechać tu, tam, no kurde. I jeszcze uszkodzenia, no dobra, dwieście to tam nie jest problem, nie? Ale no nie powiem, może być ciężko Tatrą, bo ona jest dość wolnawa jednakowoż. Coś trzeba będzie wymyślić. Ale tutaj nie wiem, czy mnie stać, siedem tysięcy mamy. Czy mnie stać teraz na tę przyczepę? Czy nadal nie? czternaście. No litości, czemu przyczepa kosztuje czternaście tysięcy? No halo, to jest nie, to jest niemożliwe nawet. No ja nie wiem. Naprawdę nie wiem. O, a ta jest składana na przykład. I że jak ona się składa? Ej, ona się tu łamie, patrzcie, tu. I pewnie przyjeżdża bliżej, albo wjeżdża na tira, tak jak tamte. Ej, nie wiem, ciekawe. Trzeba będzie ją kiedyś kupić, wiecie? I przetestować. Dobra. Tak czy siak to było na tyle w tym odcinku. W kolejnym sobie ogarniemy chyba już misję na przykład z tymi metalowymi belkami, bo trzeba je ogarnąć i zrobić. No i zobaczymy, jak nam pójdzie, nie? <clears throat> Co z tego wyjdzie w ogóle. Czy będziemy w stanie zrobić te trzy wyzwania, czy nie? Mam nadzieję, że tak, ale raczej tak. No. Więc co? Zostawcie suba, łapeczkę w górę, dzwoneczek i widzimy się w przyszłych odcinkach. Trzymajcie się i cześć.